Siemano widzowie, to jest Sowa i druga część przygody survivalowej. Lecimy do zakopanego skarbu. Jak? Umiesz tak?
Czekaj, blisko jesteśmy.
Tak szybko? Blisko jesteśmy?
No. No to już jest tutaj.
Pokaż mi to.
Czekaj.
Chodź na tą wysepkę i mi pokaż.
Tutaj. Tutaj jest. Tutaj dokładnie.
Pokaż mi to.
Kurwa, co?
Ej, w sumie, a to inaczej wygląda. Gdzieś tutaj. Najgorzej, bo to trzeba się wkopywać i drzwi obić.
Czekaj. Mam drzwi już, chodź. To ja dam tu jeszcze drugą parę.
Tutaj. Dokładnie gdzieś tutaj to jest.
Czekaj, przyniosę. Czekaj, tu? Gdzie? Kurwa, otwórz mi te drzwi.
Właśnie.
Kurwa, suń dupę. A pierdolę.
Postaw jeszcze jedne.
No już idę. Tu dam. Dobra, no, czekaj.
Chyba wkopujemy się.
Kurwa. Wkopuj się.
<laughs> No nie mam kilofa.
Sorry.
Pierdolę to.
Kurwa, zajebane to jest, chodź.
Ach, ale beka.
To jest kurwa kamień?
Tak.
No chodź teraz, chodź teraz.
Da, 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 da. Kurwa, topię się, nie wpływa!
Kurwa, tak nie mi.
Nie wpłynę! O, siema.
Płyniesz. Dobra, kop. Trzymaj, potrzebny narzędzia.
Crafting to zrobię kilof inny.
Masz, zrobię, dałem ci kurwa. Na dole.
Czekaj, no 10 sztabek żelaza mam.
Ja to wrzuciłem. To na chuja to zrobiłem. O, szukaj.
Czy ja kurwa jestem twoim robotnikiem, żeby ci to szukać?
Daj mi tu mapę, kurwa. Ci powiem. Kurwa, mapa zniknęła, a nie. Czekaj. Nie no, centralnie tutaj jest ty. Pojebane. Ja nigdy takiego... Czekaj, czekaj, idę się kurwa zeszczać.
Widzowie, tego się nie da znaleźć chyba nawet.
Ja A później mnie atakuje. Najebana. Tak, jesteś najebana. Tak już jest. Trzeba jest. Już? Znalazłeś to.
Tak, ja jeszcze szukam tego.
Pierdolę, daj mi ten kilo.
Kurwa, co ty odpierdoliłeś? Co ty kurwa robisz?
Pierdolę. Jest kurwa cięższe niż moja stara. Do skopania.
Ja idę zrobić żelazny kilof, stary.
Weź ten zajebany żelazny kilo. Kurwa, pokaż mi tą mapę.
Kurwa, topię się.
Tu wody nie ma, ty. Rozkopujemy kurwa całe.
Pokaż mi tą mapę.
Daj kilo.
Podaj, daj, daj mapę.
Daj.
Gdzie ta mapa kurwa jest?
Dałem ci. Nie.
Nie, o tutaj jest to kurwa gdzieś. A weź się to do dołu kop. Wy ty fy. Gdzie to?
Daj mi tą mapę. Coś mi tu kurwa nie gra. Okej. To jest bez kitu tu kurwa.
Czekaj, kurwa, chyba że to jest tutaj tak, że wiesz. Trochę do góry to jest.
Nie wiadomo na jakiej głębokości.
No właśnie. A ja X-raya miałem, ale nie na tej wersji.
A ja mam X-raya właśnie mogę zobaczyć.
To zobacz gdzie to jest.
To jest zjebane. Kurwa tego zajebanego chujstwa nie ma.
Sorry widzowie, ale musimy na X-rayu tutaj sprawdzić trochę, bo nie wiemy co i jak już.
No kurwa. Czekaj. To jest najpiękniejsze mi kurwa nie pokazuje.
To daj sobie tę noktowizję.
Czekaj. Pod nami są diamenty.
Co?
Pod nami są diamenty.
To wykop.
Nie, nie wykupujemy. Zrobimy to tak. Wykopuję się na górę. Bo ja te skrzynki widzę też. Kurwa mać. Tak kobla mam. Czekaj.
Widzisz?
Czekaj.
Masz już?
To ma. Bo ja mam jasność, nie? Jak to mam? Czekaj, zejdź. Jest, widzę, widzę.
Tutaj kurwa, po tej stronie to było.
Czekaj.
Chyba, że coś mi się pojebało. Kurwa, dirt? Coś mi tu jest, nie, coś mi tu kurwa nie gra.
Tak, kurwa.
Pierwszy raz coś takiego kurwa widzę, że w wodzie. No to jest kurwa tu, a tam są diamenty, no to wkopujemy się, chodź.
Kurwa, diamenty idź wykop.
Bo że gdzieś się wpierdolę.
Masz diaksy?
Patrz, achievement, patrz achievement, patrz achievement.
Pół serca. Jakbyś podkopał się jeszcze jedną kratkę z dołu, bym zdechnął, kumasz?
Trzymaj, jest sobie.
Daj achievement.
Coś tu kurwa widzę, ty.
Nie pierdol, że tu będzie skrzynka.
Tam coś widzę, patrz. Tam coś widzę.
Ja tam nic nie widzę, bo ja nie mam X-ray akurat. Znaczy co? My nic nie...
W sensie ty masz na tę wersję.
No, znaczy co widzowie, my nic nie wiemy. My nic nie mamy.
Daj. Zjebane. Ja powinienem te skrzynki widzieć. Nie pierdol, że... Spawner tam jest. Widzę spawner, widzisz?
Co? O, idę, idę. Zagram w Doka Boka w tym czasie jeszcze.
Boka grasz.
Doka Boka.
To z boka. Kira to z boka.
Doka Boka. Nie Doka z boka.
Mamy na kila. Diamentowym. Dobra, żeby nie było, że cheatujemy, no to tylko do tego. Do to, no i się wykopuje. Chodź tu szybko. Nie zauważyłem tego. Sowa.
Idę. Idę.
Chodź, chodź.
Zjadłem i przyszłem, siema.
Jakbyś teraz wyjebę, uważaj.
Ja nie mam żadnych broni, kolego.
Czekaj.
Nie, kurwa, nie ga.
Woda.
Myślałem, że to będzie ten skarb.
Skarbu nie ma.
No nie, no musi być tam.
Kurwa.
Widzowie, po tym odcinku sprawdzimy.
Ej, kopalnia jest pod nami. Kopalnia opuszczona jest pod nami.
Pieprzamy się?
Tam. Na początku mi się wydaje, żebyśmy poszli na spawner.
Gdzie ten kurwa spawner był? Weź się do mnie tam. Weź tu wejdź. Chuj kurwa, czekaj.
Jakby co było teraz.
Ja nie widzę, odsuń się. Tam jest. Nie. Czekaj. Tutaj tam się nie wkopuję, bo tam jest zapadnia. To chyba idziemy kurwa do tego. Uważaj, bo tu ja widzę też lawę, gdzie jest.
Kurwa. Nie strasz mnie.
Tu już będzie ten, nie portal, tylko opuszczona kopalnia.
Opuszczony portal.
Zaraz kilo wpadnie.
Stary, ja nie mam tego, żeby zrobić kolejny.
Chodź.
Czekaj, bo tu jest też się.
Tu są diamenty. Nie!
Co?
Patrz, gdzie ja jestem. Tu jestem w tym takiej dziurze, w tym dziurze tu.
Co ty? Jak?
Tu.
No siema.
A tu są diamenty, kurwa, pod tym.
To weź wykopię tam. Zbieramy sobie na diaksety.
Nie no. Już dosyć, patrz, już tego wyłączam.
Spawner! Spawner tych małych pająków tutaj jest, tych, co zatruwają, kurwa.
Jaskiniowe. Dobra, już włączyłem X-raya. Co? Czemu?
Ej, diamenty mam! Stałem, mam diaksy.
Telefon. Gdzie jesteś, Seba?
Tutaj. W bok. Nie, nie w ten. Siema. Tu mam diaksy. Tutaj.
Ja kurwa ślepy jestem, gdzie?
No, tutaj na dole są. Ja chodzę i szukam tych skrzynek w tym.
Dobra, mam pomysł. Dobrze, że drewno zapasowe wziąłem. Gdzie jesteś?
Chodzę i szukam cały czas skrzynek.
Jestem przy lawie, jestem przy lawie.
Spoko, ja jestem tu po kolejnej stronie, tutaj on się ma.
Kilofa zrobię. Dobra, zrobię ci ciżemki. Czekaj, bo ja mam kilof, zrobię kurwa banie.
Mam jedną skrzynkę.
Ale fajnie, a patrz jak ja mam kurwa.
O, diament. Lew! Mam Efa. Mam Efika.
Skąd może?
No z tym.
Złoto się.
Bo są te skrzynie w kopalni. Patrz.
Patrz za siebie.
Ja nic nie ma.
Ale patrz za siebie teraz. Ale flex.
Ale fleksik.
Marcin Deluxe.
A patrz, jaki ja mam fleksik, patrz.
No ta. Patrz na mnie, jak ja bogaty. Ja mam Fika, co nie, ja mam Efy. Nie znam co.
Coś pieprzy, coś pieprzysz, patrz.
O, też masz.
Kurwa, ty tu jest węgiel. Tutaj ten węgiel.
A. Marcin Deluxe.
O, kurwa, patrz, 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 patrz teraz, patrz teraz.
Tak? Patrz.
Bo ja mogę sobie tak chodzić i będę widzieć wszystko, czyli sobie tam do drugiej łapki.
Ja tak nie mam akurat.
Bo ja mam tego, w sensie, że ja mam teraz wgranego takiego moda.
Ja, pomocy. O, dada wysłem. Miecem da radę pajęczyna.
W tą stronę idziemy. Bo widziałem, że tutaj jeszcze jest dalsza część. A.
Chyba wpierdalam się chyba do lawy.
Nie, nie pieprzę się. Po co? Żebyś zaś poleciał na stronę i żebym ja cię zaś kurwa szukał.
No i to ja. I co? Oczywiście, że tak.
Jesteśmy. Chłopie, tymczasem ty mówisz, że fleksujesz się, a tymczasem ja. Teraz. I co teraz? Refa. Uważaj.
Stary, ci do mnie mówi, że ja się umiem budować.
A idziemy teraz na duelsy, a później kolejna część.
Nie chce mi się.
Jutro może.
Nie chce mi się na długo, bo ja chcę jeszcze w te smoki zagrać, mówiąc. A, ja muszę też się pouczyć, a to za mało czasu zostało mi do nauki już.
No dawaj. No. Mi jeszcze dłużej.
Ja mam ostatnie 2 tygodnie, żeby poprawić matmę i histę, bo inaczej nie zdam.
Oj, to lipa. Ale wiesz o tym, że można na jednym zagrożeniu zdać.
No to akurat wiem, ale że lepiej, żeby to nie była hista ani nic.
No nie wbiegaj mi w blok. Dawaj na duelsy.
Nie chcę.
Dawaj, dawaj. Nauczymy cię.
Masz drewno dać?
Czy mam drewno dać? Mam.
No to daj.
No chodź na te duelsy, no. O, buty! Chodź na te duelsy.
Kolega, wiesz, co ja mam w łapce?
Kamień.
Ja mam siekierkę w łapce.
A, żelazna się. Prosto ja mam.
A, to rzuć. Jeden level, dzięki.
O tam. Chodź na duelsy.
Nie chce mi się, dobra. Dobra, więc tak, więc to drugi odcinek to koniec na dzisiaj odcinka, więc pozdro, mówi wam Seba.
Dawaj, dawaj.